Toussaint, kraina wina i miłości.
Tak ją zapamiętałem.
Siema, ja jestem Shasta i witam was w czwartym odcinku serii Zagrajmy w Wiedźmin trzy Krew i Wino.
Tutaj wszyscy wino i wino, a ja wolę winiaka.
Dziś zrobimy sobie zadanie Awantura o wino. Już dojeżdżamy na miejsce.
Ja zgłosiłem się pierwszy!
Już się kłócą.
Wolniej.
Ale ja oferuję lepszą cenę.
Proszę państwa, proszę o spokój.
Momencik. A żadnych zleceń.
Uważaj sobie.
To idziemy.
Mieć? O nie, nie, moja rodzina zajmuje się winiarstwem od czterech pokoleń.
Ta, z tego co widać z marnym skutkiem. I to właśnie dlatego to mnie, a nie jemu powinien pan sprzedać Belgard.
<clears throat> Jako urzędnik działam w imieniu księstwa, a Belgard jest teraz własnością Skarbu Państwa. Osobistym życzeniem ministra skarbu jest, aby Belgard trafiła w ręce odpowiedzialnego zarządcy. A o ile mi wiadomo, oboje macie problemy w swoich posiadłościach. Zatem dopóki się z nimi nie uporacie, o sprzedaży Belgard nie może być mowy.
No i co? Zadowolony jesteś? Wszystko przez ciebie.
Przeze mnie jesteś obłąkana, dziewczyno. Ludzie, ludziska, słuchajcie! Ogłasza się, że Matylda de Vermentino to przeklęta wariatka.
Nie wygląda mi na przeklętą. Raczej na bardzo, bardzo wściekłą. Musiałeś jej się nieźle narazić.
Ciekawe.
Ta? <laughs> A ty co za jeden?
Powiedzcie, co wy o tym sądzicie. Jak dla mnie to trochę, takie trochę dziecinne zachowanie.
Znawca kobiet?
Więcej. Koneser.
O, to widzę, że się dogadamy. Ty, a powiedz mi, te miecze, to tak nosisz od parady, czy używasz ich czasem?
Tak, taki cosplay.
To narzędzie pracy. Jestem wiedźminem.
A nie szukasz może pracy? Bo widzisz, sprawa jest taka, że chcę kupić winnicę Belgard, ale ten urzędniczyna jej nie sprzeda, dopóki będę miał problemy u siebie w Koronacie.
To zależy.
Koronata?
Przede wszystkim od rodzaju problemów.
Niedawno na W tablicy ogłoszeń czytałem jakieś ogłoszenie o koronacie, że ponoć szczyny tam sprzedają.
Ach, generalnie nie jest dobrze. W zielniku zalęgły się jakieś potwory. Mój nadzorca zaginął razem z całym transportem wina.
Gość się napił i żygał jak kot myszami. <laughs>
Ktoś porwał zielarkę.
Sporo tych nieszczęść jak na jedną winnicę.
Moim zdaniem to sprawka tej małej. Matyldy znaczy. Ma słodką buźkę, ale charakterek diablicy. No to jak? Pomożesz mi?
Ile płacisz?
Mógłbym się...
Ma się rozumieć.
Uuu, tu już konkretna opłata. Ile wynegocjujemy? Zobaczmy, osiemset trzydzieści.
O, brzmi uczciwie.
O, fajna sumka.
Brzmi jak robota dla wiedźm.
Dziękuję. Moja winnica, ale...
Okej.
Zresztą nieważne. Zaczepiłam cię, bo tak się składa, że też chcę kupić Belgard, ale w mojej winnicy Vermentino nie dzieje się ostatnio najlepiej.
Co za niezwykły zbieg okoliczności.
Hm, żaden tam zbieg okoliczności. Po prostu jestem pewna, że to Liam podkłada mi świnie. W tajemniczych okolicznościach zaginęli moi pracownicy. Bednarz i Kowal. Na przecince zalęgły się jakieś krwiożercze rośliny. Na Pawim Stoku też jest jakoś niespokojnie.
Krwiożercze rośliny. Archespoły pewnie. Dobra, ile ty płacisz? Podobna. Zobaczmy, damy radę więcej. osiemset sześćdziesiąt, spróbujmy.
Przykro mi.
Aj.
Tak coś czuję, że wkrótce się...
Tym pierwszym spaliłem, zbyt pazerny.
Tak coś czuję, że wkrótce się dogad...
No i...
Tak coś czuję, że wkrótce...
No i gówno, sama se rób.
Tak coś czuję, że wkrótce się dogadamy. Chcesz wykorzystać moje nieszczęście.
Dobra.
Mogę ci pomóc.
Jestem stratny, nic nie wynegocjowałem z nią.
Albo chociaż spróbować.
<laughs> Przez pazerność.
Wspaniale. Nawet nie... Gdybyś...
Jasne.
Czy Cianfanelli da mi kredyt, jak oddam żonę w zastaw?
Koronata.
Dziwny kraj to całe Toussaint.
To prawda, za każdym razem, kiedy tu jestem, mam wrażenie, że wchodzę do świata bajek.
Pozbyć się pięciu. Pięciu miejscówkach.
Wiesz, jaka powinna być flaga księstwa?
Najzabawniejsze jest to, że oni tutaj wierzą w te wszystkie bajaki.
Biało-czerwono-różowa.
Na przykład ten gigant, którego zabił rycerz Guillaume.
Uff, tu jesteś płotka, a ja cię szukam.
Podobno był zaklęty.
Ten Guillaume zrobi wszystko, żeby się przypodobać kobiecie.
Tutaj wszyscy robią wszystko dla efektu.
Zachować spokój, burt nie wszczynać!
Czasami to może być interesujące. Ja bym chciała.
Pozbądź się problemów w winnicy Coronata. zero na pięć, czyli pięć miejscówek mam oczyścić. Okej.
Wisiały, wisiały jaja.
Tu jest pierwsza.
Panie, spójrzcie! Tam na polach się jakieś świństwo zalęgło!
Archespory. Wow!
Nieźle.
Wow! Okej, czyli delikatnie mówiąc, młynka tu nie użyję. Ile one walą? Plują tym dziadostwem. Na początku już schrzaniłem te...
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
Na początku już schrzaniłem używając Depo Crawforda. Jeden leży, jeszcze jeden. Będziemy mogli rozwalić gniazdo.
A.
O, udało się.
Tu lęgną się archespory. Powinienem zniszczyć to miejsce.
Jedno mamy oczyszczone. Przemedytujmy sobie. I lecimy do kolejnej miejscówki.
Jedź, Płotka!
Dopędzimy do kolejnej miejscówki. To tym razem będzie znowu archespory. Tym razem muszę już uważać.
Dobrze.
Jeden leży. Drugi leży, okej. Ale... A. Tu atakują w miejscu, powiedzmy, publicznym. Tu nie ma gniazda, więc...
Jest martwy.
Gniazdo rozwalać nie muszę.
Rana nie była śmiertelna, ale wykrwawił się. Mm, co my tu mamy?
Rozkazy na eleganckim papierze listowym.
Ten list nie mógł się tu znaleźć przypadkowo.
Listowym. Jeśli tym razem skrewisz, to zedrę ci z dupy skórę. Odbierz jutro z wylęgarni pod Tesza mutną kolejną porcję sadzonek. Trzeba zarazić w koronacie kolejne miejsca? Tylko się nie spóźnij, bo klucz ma ekipa z winnicy po drugiej stronie rzeki. V.
Z notatki jasno wynika, że ktoś knuje przeciwko koronacie.
Oho.
Szkoda, że nie wiadomo kto.
Nieźle, nieźle.
Może z czasem dowiem się więcej.
Kolejne sadzonki. Ktoś hoduje te orchespory. To za świrus. Taki szajs hodować. Okej, okej. Lecimy do kolejnej miejscówki.
Tempo, tempo!
Znowu orchespory? No tak, oczywiście. Już po tym dźwięku poznać, jaki wydają.
Ale tu, tu jest chyba jeden orchestr.
Nieźle.
Tak, tylko jeden był. A, ta animacja oczyszczenia miejsca. Czyli za chwilę pewnie zaczną wracać ludzie. A, już są.
W dupę jeża.
No i gdzieś mnie przyniosło, gdzieś dalej. Gdzie ten orchestr, który gubiłem? Tu gdzieś. O.
Ależ mnie suszy.
List ostemplowany herbem Liama Koronaty. Bogdanie, trzeba przedsięwziąć szczególne środki ostrożności. Wciąż nie wiemy, skąd biorą się te olbrzymie pasożyty, więc wystaw dodatkowe straże. Palcie pochodnie w dzień i w nocy, a ogniska niech nigdy nie gasną. Te dzikie rośliny wydają się wrażliwe na ogień. Pamiętaj, że nasz leśny zielnik jest kluczowy. Bez przypraw, które udaje się dzięki nam, dzięki wam uzyskać, nie będziemy mogli ukończyć procesu produkcji korzennego wina, z którym wiąże, wiążę wielkie nadzieje. Wiem, że ludzie się boją i nie chcą nam pracować, więc zamiast kija... Zamiast kija? Którego słyszałem, że nadużywasz. No to brutalne metody. Ogłoś, że podnoszę im pensję o dwie korony, a dodatkowo przy końcu tygodnia mogą się zgłosić do kuchni na dworze po rynienkę pasztetu. No jak to się mówi, z niewolnika nie ma pracownika.
Czarownik chędożony. Dzieciak jeszcze urzeknie.
A tu kijem ich poganiał.
Wow! Ej, człoku!
No!
Tak jest tych naszych błędnych bohatery, że Wiedźmina trzeba było wzywać.
Ależ mnie suszy.
Tempo, tempo!
Hej!
Hmm. To mamy oczyszczone, to lecimy do ostatniego miejsca w Koronacie.
Zwolnij, płotka.
Jak nie chlapnę sobie winka, to nie poznam.
Dalej, Płotka, dalej!
Najbliżej most Pelgunda, Pel... czy jakoś tak.
O, to u mnie zaopatruje się dwór księżnej pani.
Jedź, Płotka! Róbcie, po co was posłano i wracajcie.
Lepiej pióro w garści trzymać niż motyka w polu.
Zobaczymy, jakiego typu teraz będą problemy w ostatniej części winnicy Coronata.
No! Obóz został porzucony, ale widać, że niektóre zniszczenia są świeże. Chyba przyszedłem za późno.
Co to jest?
Rozejrzę się.
No to nie jest to miejsce. Jeszcze
Ślady walki. Wyraźne odciski łap potwora. Jednak widać je tylko tutaj, więc prawdopodobnie zaatakował z powietrza. Mężczyzna wykrwawił się. Rany zadało duże stworzenie.
strzeż się białego terroru. Teren zakazany, nie wchodzić.
Widać wyraźne ślady pazurów na całym ciele.
Ewentu- ewentualne straty na zdrowiu lub mieniu pokrywa hrabia Boris di Salvares.
Gardło jest rozszarpane. To musiał być drakonid. Prawdopodobnie bazyliszek.
Być może biały terror ze zlecenia.
Ale te ślady są trochę inne niż u znanych mi gatunków.
I potwór z tego ogłoszenia.
To jedno i to samo stworzenie. Te tereny są niebezpieczne. Podejrzewam, że gdzieś tutaj może gniazdować bazyliszek. Radziłbym...
Ależ spokojnie, nie ma się czego bać. Z dumą przyznaję, że tu właśnie gniazduje. Doglądam go osobiście.
Doglądasz? To nie jest jakieś domowe zwierzątko. Ten bazyliszek morduje ludzi.
Jakiś świrus.
Nie, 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 nie morduję, jeśli nie wejdą na jego teren.
To ty wywiesiłeś plakaty z ostrzeżeniem?
Tak. Rozwieszam je, żeby nikt nie ucierpiał.
Ale ktoś ucierpiał. Leży tu świeżo zmasakrowany trup.
Nieszczęśnik był pewnie kupcem. Dowiedziałem się, że dwóch handlarzy mimo zakazu wybrało ten szlak. Natychmiast przyszedłem ich ostrzec, ale jak widać, spóźniłem się. Moi służący są już poinstruowani. Zabiorą ciało i oddadzą rodzinie wraz z sowitym zadośćuczynieniem.
Wypłacasz pieniądze rodzinom ofiar potwora? Dlaczego?
Bo te ziemie należą do mojej rodziny, jeszcze z nadania księżnej Ademarty. Ale bazyliszek nie oddala się poza te tereny i nikogo nie zabija. Nie wyrządza żadnych szkód.
Czyżby?
Oczywiście.
Z własnego skarbca zwracasz też rodzinom mężów i synów, a dzieciom rodziców rozszarpanych przez potwora?
Oczywiście ma się rozumieć, że tego nie mogę zrobić. Ale wypłacam rodzinom ofiar sowity ekwiwalent. Zeszłego lata wdowa po rymarzu dostała ode mnie osiemset koron.
Pieniądze nie zwrócą życia.
Rodzina tego nieszczęsnego kupca też nie będzie pokrzywdzona.
Wiesz, może w taki...
Pewnie, że wiem.
Dobra, to zadanie zrobimy sobie kiedy indziej. Na razie mamy jeszcze jedno miejsce w winnicy Coronata do zrobienia.
Dalej.
Do oczyszczenia. Ludzie w opałach, czyli tu muszę kogoś ocalić. Gdy przejdę tu. A, jestem.
A niech ci się brwi zrosną!
Ratujcie, panie!
Zły pomysł.
Pomocy!
Chłopy, jedziemy z nim! Kurwa mać!
Ratujcie, panie! Pomocy!
Pobrudzony list. Krótko i na temat. Macie porwać zielarkę Liama, żeby nie pozwolić mu dokończyć produkcji nowego wina. Nie tykać dziewuchy, póki nie przyślą nowych poleceń. Nie spieprzcie tego, głąby kapuściane. V czy V? Ten sam podpis co wcześniej.
Dzięki ci, zacny kawalerze. Zapuściłam się na pół...
Spokojnie.
Te, te, te huncwoty porwały mnie pewnie dla okupu, a znając problemy pana Liama, i tak nie miałby czym za mnie zapłacić.
No, ale dzie...
Prowadź. Jestem tuż za tobą.
No, i jesteśmy. Jeszcze raz dziękuję za ratunek. Chcesz może coś kupić?
Pokaż, co tam masz.
Pokaż, co...
Coś ciekawego. Odwal z nekara wojownika. Wierzchowiec nigdy nie wpada w panikę. Zwiększa obrażenia zadawane z wierzchowca o połowę. Nigdy nie pada w, nie wpada w panikę? To już ciekawie się zapowiada. A nic takiego ciekawego. Perfumy, kwiaty. Nie masz nic fajnego.
Liam nie jest chyba najlepszym gospodarzem.
Stara się jak może. To nie jego wina, że na naszą winnicę spadają same plagi.
Plagi? Jakiego rodzaju plagi?
Ano choćby te wielkie, żółte, żarłoczne rosiczki. Strach się między winne krzaczki zapuszczać, żeby ci coś głowy nie urwało.
Dzięki.
No to już się zająłem wszystkim. Bez badania problemów w Vermentino daj możliwość przyjęcia winnicy Belga Liamowi. Albo uporaj się z kłopotami Matyldy i kontynuuj śledztwo. Oczywiście, że będę kontynuował. No tak, to by mi tylko jedna osoba zapłaciła, tak? Oboje będą płacić. Ale no nic. W tym momencie zakończę sobie dzisiejszy odcinek. W jutrzejszym odcinku będziemy kontynuować zadanie Awantura o wino. A dokładnie to rozwiążemy problemy w winnicy Vermentino. Tak więc ja lecę i się trzymajcie. Do zobaczenia już jutro o tej samej porze. Cześć, cześć.